SLD obiecał w kampanii wyborczej utworzenie Centrum Zamówień Publicznych, które już od roku istnieje, oraz zlikwidowanie Komisji Majątkowej, która już nie istnieje. Tym samym Sojusz stał się czołowym kandydatem do Nagrody Nobla w nowej dziedzinie, jaką jest gałąź nauki o nazwie obiecanistyka. Obiecanistyka zajmuje się wyszukiwaniem i opisywaniem nieistniejących rzeczy nadających się do obiecania podczas kampanii wyborczej, które nawet łatwiej jest spełnić niż obiecać. Wyżej wymienione obietnice SLD, zanim zostały obiecane, już zostały spełnione przez kogoś innego. Obiecanistyka może być z sojuszu dumna, a członek SLD, który to wymyślił, odbije w nagrodę swoją gębę na trotuarze w Międzyzdrojach, w Galerii Cudów na Ciupadze, czyli w Alei Zasłużonych dla Obietnicy Polskiej. Wzorując się na SLD, choć nie osiągając jego wyżyn, przygotowałem garść obietnic dla kandydatów na posłów, które łatwo spełnić. Obiecuję, że interes kraju będzie u mnie na pierwszym miejscu, tuż po własnym interesie. Nie będę głosować na cztery ręce, chyba że kolegi nie będzie. Obiecuję zagłosować zgodnie z sumieniem szefa partii. Obiecuję, że obiecam wszystko, co chcecie, bo wiem, że głupia krowa, co dużo ryczy, jest skazana na sukces.